Dzisiaj pierwszy dzień wiosny, więc leci przepis na wiosenne matcha tiramisu. Za oknem średnio wiosennie, więc robimy sobie wiosnę na talerzu. Zabieram się do pracy. Najpierw jajka. Oddzielam żółtka od białek, najbezpieczniej rękami. Dodaję cukier, mieszu, mieszu, ekstrakt waniliowy i ubijam nad garnkiem gorącej wody. Mascarpone przekładam do miski, dodaję ubitą masę z żółtek. Ubijam kremówkę i delikatnie, ale to delikatnie <laughs> łączę obie masy. Na spód foremki wykładam cienką warstwę kremu wymieszanego z odrobiną matchy, którą przelewam do płaskiego naczynia. Zamaczam w niej biszkopty i wykładam pierwszą warstwę. Teraz krem, a na to kolejna cienka warstwa zielonej masy i biszkoptów. I znowu krem i wyrównuję wszystko, może być nożem. Posypuję cukrem pudrem i matchą. A na wierzch kładę oto takie opłatkowe stokrotki, żeby było jeszcze bardziej wiosennie. No i mamy to. Wiosenne matcha tiramisu. Smakuje tak dobrze, jak wygląda. Smacznego!